Tutaj była piekarnia.
Aha.
Na dole.
Jakiś ten. A to działa czy nie? Czy już nie działa?
To jeszcze można uruchomić.
O.
Tu jest odpięty tylko olej grzewczy. Trzeba by podłączyć grzewczy olej i można uruchomić.
No to piec, tak? Czy co to?
To jest piec, tak.
Jakby on stacjonarnie zbudowany.
Вот запах пеца.
A to on czego? Od prądu?
Nie, to olej opałowy.
A, na ten, na diesel.
Na diesel.
Rozumiem. Ile tutaj metrów jest?
Tutaj nie wiem dokładnie, tak. Trzeba by zmierzyć na oko.
10 na 10.
Z 50 metrów będzie, 45 może.
Бойлер.
Tu taka pracownia, tu była produkcja.
A woda gorąca tylko od bojlera?
Woda jest z bojlera lub z centralnego ogrzewania.
Aha.
Tam piecy to trudno. Tutaj po prawej mamy kuchnię, to jest pierwsza łazienka.
To tutaj mieszkaliście, tak?
Tak, tu było mieszkanie. Tu była kuchnia. Tu jest mniejszy pokój.
Mhm.
Proszę śmiało oglądać.
Łazienka.
Mhm.
A ocieplenie, ten budynek ocieplany jest styropianem?
Styropian.
Ile centymetrów?
Nie wiem, 10 może. My tutaj wynajmowaliśmy przez 5 lat, mieszkała rodzina.
To był jeden pokój, to jest to.
Zakryte, To żeby nie uszkodzić. A ile będzie, jak wynajęcie, to ile?
My cenimy 2000.
2000.
Tak.
A to zakup tutaj na sobie prywatny, tak? Czy na firmę?
Na prywatnie. Sprzedaję prywatnie.
Prywatna to bez własnej.
Bez
Cena
Cena już jest
Tak, ale chodzi o to, że nam jak kupować, to nam kupować jako firma, bo nam po innemu nie można. My tutaj kupiliśmy w Besku, to kiedyś dyskoteka była tam. O, to tam porobili porządki, tam mieszkamy, a teraz to mama przyjechała, siostra i siostrzeniec jeszcze. I to, a to tam nie bardzo się mieścimy, u nas na dole magazyn jest, sklep internetowy prowadzimy, a z góry to mieszkanie zrobiliśmy.
To idealne pod sklep.
Podtікає. A kiedy dach był wymieniony?
I тут тоже вот.
Był robiony ten dach razem z ociepleniem, ale prawdopodobnie ten dach jest sam słabo ocieplony, bo oni korzystają.
I to okno tak samo, tak to wymienione wszystko było.
To tak jest. To jeszcze taki mniejszy budynek.
Magazyn.
Mhm.
Co tutaj? To dla pracowników na pewno, tak?
Tak, to się toalety mamy jeszcze. Tak jak u nas na dole.
Tutaj jest jeszcze jeden.
Ну, площадь большая, я вам скажу.
Магазин.
О.
No, niedaleko zaraz ogrzewamy. A gaz to? Tutaj w Gliwicy jest gaz?
Nie, ale z butli można.
A, z butli.
To na czym ogrzewanie?
To węgiel, drewno.
Mhm.
Węgiel, drewno. Teraz staniał ten węgiel, więc można palić węglem też. No oni tu palili tak, widzę, czym się <laughs> dało, ale no, węglem najmniej, chyba najwięcej tu palili jakieś takie rzeczy jak drewno, śmieci. Piec na olej i oni wstawili sobie same na drewno.
A, to już poprzednie zmienili sobie, tak?
Tak, ci najemcy, którzy byli, chcieli palić węglem.
Mhm.
Dlatego zepsuli.
A ile tego drewna idzie, to nie wiadomo, tak? Ile tutaj w ogóle trzeba, żeby na ile kilowatów?
Ja mogę dopytać, ale tak jak on mi mówił, to dosłownie oni palili po południu, czyli tam jak napalili sobie o 16 do 20, 21 i następnego dnia dopiero rano, nie?
Mhm.
Nie jest to jakoś dużo, bo to nie było tak, że to była kotłownia węgla. On sobie przywoził tego węgla dosłownie kilka worków i mówi, że to...
W workach. A załadunku tutaj nie ma jakiegoś takiego szachty czy coś?
To znaczy są tutaj drzwi.
A to drzwi?
A, drzwi to jest.
Tak, tam możemy wyjść.
Oto tam te schodki, tak? Które...
Tak, tak.
Aha, i od razu z tych drzwi można.
I wejście na bloki widoczne, tak? Aha, no tak.
Idziemy tam z zewnątrz, ja mogę pokazać.
Tak wczoraj, tak.
No bo tak cała działka jest też należy do tego.
Miny?
Miny.
No, czyli nie do szambo.
Nie ma szambo.
Co? Co to? Kuchnia? Czy co?
No to produkcja tutaj była.
Mhm.
To była produkcja.
Tutaj pączki smażyliśmy.
Hmm?
Pączki tutaj smażyliśmy.
A. Wentylacja to działa?
Tak, tak, wszystko działa.
A gdzie to było sprzedawane?
Tutaj na okolicy, na sklepach.
Mhm.
Mieliśmy 3 samochody i po tych sklepach okolicznych rozwoziliśmy. A i też z samochodów handlowaliśmy, sprzedawaliśmy z auta.
Mhm.
Tak, a tu jeszcze gabinet.
A tam jeszcze na dworze budynki gospodarcze.
Zaraz, zaraz, tu, a tu jako gabinet jest?
Gabinet.
Tam. A ile tutaj grzejników jest ogólnie? No to do tego terenu.
A. Co tam?
No typa gra.
Що? Ага. Psia bud.
A jak kleszczy?
Mogą być, nie wiem.
Ja się nie boję kleszczy.
A to na pewno ta piec wychodzi tędy.
Ага, да.
A nie, вот to, наверное, ta piec.
Tak, ja tu jeszcze pójdę. Nie widać tego ogrodzenia od zewnątrz, nie widać. Tam jak te drzewa stoją, to jeszcze kawałeczek za drzewami.
Aha.
Także tu można zrobić trzy działki budowlane jeszcze by było sobie.
To wszystko jako budowlana, czy rolna, czy jako?
A tereny w ogóle budowlane czy usługowe, czy budowlane to to?
Budowlane. Budowlane.
A jaka ziemia tam? Tam żeż
Tutaj nie, tu beton jest kawałek tylko.
nie zabetowane dalej.
A tam mieli ludzie ogródek, ale ja też tam był taki budynek stary, rozebrałem to. Tam była kiedyś taka jeszcze przybudówka. Przybudówka kiedyś była, no.
Czyli działka aż dalej po te słupy.
Класно, ні?
To stoi już chyba od maja czy od kwietnia puste, no nic się tu nie dzieje, także jak coś tam, to też mamy telefon, ludzie dzwonią w razie czego, także sąsiedzi w porządku.
Aha.
A jak w zimie odśnieżana droga, czy nie?
Gminna oczywiście.
A ta?
Bez problemu. No i do piekarni jak trzeba było, to też dzisiaj gmina ma obowiązek odśnieżyć, także z tym problemu nie będzie.
Mhm.
Zresztą tutaj ludzie mieszkają, to oni muszą
Oto,
Ну да.
też do pracy rano jechać i tak dalej.
A internet?
Samochód jest.
Internet ja nie powiem.
Zasięg.
To trzeba by zapytać, ale tutaj jest nadajnik, także my tutaj mamy trzy kreski, to
no zawsze jest tam wyszka tam. To jest,
Mhm.
internet ładny, nie?
Co?
no to jest wejście do tego, tak? Czy do kotłowni?
To jest do kotłowni, tak.
A to on drugie?
A drugie do tego małego pomieszczonka z tyłu.
Aha.
Tam się zamknięte byli pokoje, tam gdzie magazyn.
Mhm.
Zwana,
Co to jest?
że gmina robiła odnowienie granic, nie?
Aha.
I oni robili tutaj wszędzie porządek ze zmianą przeznaczenia i tak dalej, i tak dalej. I my też zrobiliśmy sobie inwentaryzację budynku i działki i zrobiliśmy zmianę przeznaczenia z użytkowego na mieszkalny.
Aha.
Kosztowało nas to trochę, bo trzeba było zrobić projekt budowlany.
I ile to wyszło? Tak z ciekawości, bo tam, no tam nam tak samo potrzeba za połowę zrobić przynajmniej.
No to my zapłaciliśmy za to 6 tysięcy złotych.
Aha.
Mhm.
Bo był strażak potrzebny, projektant i jeszcze jakiś rzeczoznawca, nie?
No i to wszystko oni załatwili już dalej.
Załatwili, nie?
A jakżeż w budynku mieszkalnym można było prowadzić
Tak to później.
pieczenie?
To już nikt nie mieszkał, to wtedy już jak.
A, aha.
W każdym budynku mieszkalnym w Polsce możecie zrobić do 30% działalności gospodarczej.
Mhm.
Więcej nie.
No ale wtedy zgłosić i płacić za tą część jak do
Tak,
Jako
gminy jak
tak,
gospodarcze.
podatek już, jak gospodarczy, tak?
tak. Do 30%, 1/3.
Який час?
Nie?
Bo to gmina tutaj jaka? Wierzbica.
Wierzbica.
No my to siedliście tam.
A jak za całość, to... A to całość przy tym całość była, tak gospodarcza, czy jak?
Nie, nie. Tam była góra mieszkalna, a dół był gospodarczy.
A ile za dół płaciliście jak za gospodarczy?
Ja nie pamiętam.
No, mnie A?
Ta тут ta stawka, Ira, ta stawka zmieniła się, jaka różnica? Tam stawka w tym roku było 18 zł, zaraz 22 i oni co roku zmieniają tam.
A,
Tak, no.
Na maksymalnie, tylko nowa jest maksymalna od razu w gminie, no, mniejsza.
Tak, no 20 parę złotych.
Tak. To my już wiemy. No, u nas 6 tysięcy wychodzi ten, na rok
a ja już i nie pamiętam ile.
Dużo,
podatku.
Tak.
dużo.
O, bo tam tak samo to.
600 ileś tam płacimy miesięcznie.
A ziemia w jakim statusie? Po prostu budowlana, bo u nas jakby jest gospodarnia, chodzi o to jak z podatkiem. Bo u nas tak, 30 arów mamy, to 800 arów, 800 metrów kwadratowych oni liczą jako komercyjna, a to liczą jako rolna. A jak to wygląda z tym?
To tutaj jest w ogóle jako ziemia rolna, to się płaci za to 200 zł. Dlatego, że tak, bo to nie jest już przypisane do działalności gospodarczej.
200 rocznie, tak? Aha.
Nie?
No, bo u nas tak było, że...
Gdyby była to działalność, to ten plac utwardzony, wszystko liczy się do podatku.
No, to tak nam razem z tym zaraz tam. Część tak, a część tak. Okej. No, trzeba tak pomyśleć.
Co jeszcze chciałem zapytać?
Prąd, ile tutaj maksymalnie nie pamiętam, pan na wejście ile kilowatów jest?
A na wejście nie wiem, nie wiem.
11, 20.
Możemy zajrzeć, ale tam nie wiem czy...
No, no siła jest, tak? Tutaj?
Tak. Siła była i jest, no.
Aha, siła prądu. Ja myślę około, może i więcej, bo to jest piekarnia była, bo my 11 kW mamy.
Nie, no to było na pewno za 60, może 32, nie?
Tak? Aha.
Zabezpieczenie.
Bo to się... Ten leasing, a pan zabierze samochód, tak?
No.
Coś takiego. Ale tam ostatnia rata, wykup 25 za rok. O, no to można pomyśleć tak samo. To nie jest, to my możemy zapłacić, bo my zaraz ponabierali kurwa tych samochodów, mamy 3 w leasingu, a w ogóle 5. I ten budynek jeszcze i jeszcze dwa kredyty. Wychodzi, że teraz na miesiąc płacimy tam za 20-30 tysięcy rat u nas wychodzi w kupie. O.
Samochód wezmę, nie ma problemu. A nie był rozbity?
Nie.
Było zrobione, zrobiłem ten, wymianu 82 tysiące przebiegu, bo ja elektrykę kupiłem sobie zaraz wzięliśmy tutaj.
Ja w ubiegłym roku przejąłem 3 leasingi, bo ludzie mieli problem finansowy, nie?
O.
I od kolegi przejąłem, od pracownika przejąłem i też takiej innej firmy jeszcze przejąłem, bo no nie każdy mógł spłacać.
Mhm.
A ja zatrudniam 200 ludzi, nie? I ja obracam różnymi rzeczami, nie?
O. A co robicie?
Mhm.
To co robiłem? Bułki piekę.
A, piekarnia, tak?
No.
To nie ta, która tam w tym, w Lublinie, tam gdzie Peugeot był salon obok, nie?
Tam, gdzie Peugeot był.
Europiek.
Aha, a ja nie wiem. Jak
A ja nie wiem gdzie.
To ta.
bliżej do tego, do Majdanku, w tamtą stronę.
No to ta.
Aha, my tam kupujemy, stajemy, jak jedziemy, to chleb bierzemy tam. Jak wyjeżdżamy.
A nie, no to u Rolikowskiego, to jest mojego brata szwagier, tak.
Druga, a druga to... Aha.
To ja mam teraz Peugeota, jest nowy salon na Felinie, to ja mam obok tam, nie?
Tak, to jest no.
Tam, gdzie zamknięty salon Peugeota był.
Tak.
No, zaraz.
No to nie, to nie ta piekarnia.
Aha.
Mhm.
No, Tego mamy.
Tam drogi chleb.
A, tam po prostu
Mój chleb możecie kupić w Stokrotce.
Córka do tego, do bursy piątej.
A, wiem. A Łabędziej?
A?
Łabędzia ulica, tak?
Pogodna.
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 O, to dobrze, to trzeba to przemyśleć, jak pan mówi, że z tym samochodem.
Ja leasing wezmę, a pieniądze trzeba by płacić mamie, bo to jestem ja, mama i ty. To są trzy strony. Ja mogę przejąć leasing, a za samochód coś tam odstępny mogę dać, natomiast namawiam na zakup, bo to każdy miesiąc sobie spłacisz jedną ratę i za 5 lat.
Nie, wiemy, ale oni teraz nie ten, bo ja towar tam mam, bo my się tam ubrania sprzedajemy, myśliwskie, wędkarskie takie. Mamy towar, ale on zimowy i zaraz siedzimy tam takie kleje, tam pomiędzy sezonami jesteśmy zaraz. O, ale bank ten.
Bank czeka na dochód.
Tak.
Żeby wziąć 5 tysięcy kredytu, to trzeba, miesięcznie to trzeba zapłacić 20 tysięcy dochodu i 5 tysięcy podatku na działalność gospodarczą. A nie potrzebujesz. Możesz kupić sobie nieruchomość prywatnie, podpisać prąd prywatnie i na przykład 30% zadeklarować na działalność
My nie możemy prywatnie
A prywatnie nie możemy jako Ukraińcy.
Tylko na firmie.
Tak, tylko na firmie.
Jako spółka.
Tylko spółka może być właścicielem. Tylko może być, nam w ogóle.
To i tak wychodzi będzie jako gospodarcze, tak?
A spółka może kupić to jako budynek mieszkalny
Już automatycznie.
Wynajmować.
I jako budynek mieszkalny możecie normalnie płacić podatek od mieszkaniówki.
Aha.
Podpisać umowę jako mieszkanie, że jest mieszkanie.
No, że na wynajem dajemy. Dodać PKD, tylko dodać, że tak.
Nawet nie musicie wynajmować. Wystarczy zadeklarować, że jest mieszkanie w deklaracji.
O,
Jeśli właścicielem jest spółka, to nie ma znaczenia do podatku.
o.
Bo w podatku,
A podatkowo powie co?
A podatkowo powiecie, że na przykład wykorzystujecie 100 metrów do działalności gospodarczej i te 100 metrów można opodatkować w gminie.
No to do gminy, to trzeba podjechać i powiedzieć, że tutaj tylko będzie magazyn.
Tak.
A wychodzi jak tutaj mieszkalne
A mieszkanie
A reszta mieszkalne.
te, to można i zameldować się wtedy.
Można.
Oczywiście.
Na pewno.
Zameldować się można. To nie jest najgłówniejsze.
Poza tym możecie na przykład powiedzieć, że do działalności gospodarczej wykorzystujecie 1/3 tylko i do amortyzacji podać mniej więcej. No to sami
A tam działka ogrodzona całkiem, czy dalej gdzieś tam nie ogrodzona?
Ogrodzona do końca jest. Tak mi się wydaje, bo na końcu nigdy nie byłem.